Reset, spoiler, kurwa!
A, no reset! Kurwa!
Nie no, nie da się grać.
Spoiler alert!
Piszcie kill w konsoli, kurwa, i tyle.
Panowie. Co za debil kliknął?
Nie pokazujcie konsoli na streamie.
Restart game, Pago!
Ja nie pokazałem.
Co za idiota kliknął czwórkę.
Ja muszę szota zobaczyć, ktoś tam pobiegł i kliknął od razu, ale nie wiem kto.
Ej, no mnie nie ma.
Zrób ktoś shota, zrób ktoś shota, błagam, zrób ktoś shota, ale zwyzywam go.
No wyjeb mi kurwa Ben, no.
Ale go zwyzywam.
A jak go zwyzywasz?
To zobaczysz.
Zgincie od niego po prostu i tyle.
Tylko shota zobaczę, tylko shota.
No zgincie, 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 no.
Spoiler jeszcze sprawdzaj HP.
No!
Nie zabijaj go!
Nie, no kurwa.
Kurwa mać!
Pago, restart zrób może.
Trolujecie, że się wkurwiłem.
Ma ktoś shota? Ma ktoś shota?
Jak to mam zrestartować?
No, MP restart game 1.
O kurwa.
Kurwa, dobra, jakie spoilery, ja pierdolę.
No już nie, no to już nie ma co.
Stop, stop, stop! Muzykę stop, kurwa!
Ty cmanie pierdolony! Wyjebać cię z tego lobby?
Restart daj jeszcze raz.
Kto to zrobił? Kto to robi? No co za...
Skikuj, jak jeszcze raz coś tak zrobi.
Chuj ci na plecy, kurwa, ten co to klika.
Nie rusz.